Siemanko widzowie, z tej strony Piotr, a to jest mój kolejny odcineczek z serii Zagrajmy w Astro's Playroom. Tak jak mówiłem, ten odcineczek będzie taki na luzie, taki opcjonalny do oglądania, bo w tym odcinku sobie, po, sobie wydamy wszystkie moje y, monety, które zebrałem. O właśnie, na wstępie chciałem y, pozdrowić użytkownika Michał Bull, bo prosił mnie, więc pozdro mordo, oczywiście. A ja się już zabieram do otwierania. Puzzle mamy pierwszy. Tam po pokonaniu bossa też mi się chyba coś tam yy, ułożyło trochę puzli, więc spoko. Puzzle. O, dużo puzli teraz zdobędę chyba. Dobra, coś takiego. Puzzle, puzzle. Puzzle. O, dobra. Pierwszy artefakt. Jakaś kamerka. Chyba do PlayStation Portable. Portable. Oczywiście puzzle. O, kolejny artefakt. To jest jakiś... Dobra. To jest chyba w jakimś innym kraju, bo PlayStation Portable oczywiście inaczej wygląda. Ale to było Go, to w sumie jeszcze to... To w sumie to tam... Okej, spoko. Dobra. Puzzle. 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 Co ile tych puzli, kurde. O, mamy pierwszą konsolę PlayStation trzy. E, takiej akurat chyba nie miałem, a może miałem, nie wiem, nie pamiętam. Nie, tą miałem. PlayStation trzy, taką inaczej, inną. Ale nie, właśnie tą, tą mam, nie, nie miałem, tylko mam. Nadal. Więc spoko, dobra. Oczywiście puzzle. Kolejny artefakt. O, i tako, takie PlayStation cztery y, mam w swoim domu akurat też. Więc spoko. Puzzle. E, ogólnie nie wiem, czy to jest mój ostatni odcinek z tej serii, bo nie, nie wiem, czy będę robił ten siódmy odcinek. Zobaczymy jeszcze. Sorry, mam katar lekki.
Bumerang jakiś. Okej. Puzzle. Puzzle. O, coś takiego. A to fajne akurat. Okej. Puzzle. Co ile tych puzli tu jest? Ja nie wiem. O. PlayStation jeden. Okej. No bo szósty odcinek będzie taki trochę krótszy. W sensie, nie szósty. Ten będzie taki normalny, chyba taki około piętnastominutowy może. Nie wiem. No i co, no. Siódmy odcinek, jak już faktycznie zrobię, to będzie miało około dziesięć minut, bo tam to są tylko te cztery zagadki, takie coś tam jest w każdym ze światów. No i to ogólnie nie będzie długo jakoś trwało, więc, więc no. Chociaż nie wiem, czy mi może wystarczy. A nie, jednak chyba nie. Dobra. Okej. Puszka. Po co ta, po co te puszki? O, Sackboy. No, faj, fajne nawiązanie. Spoko, spoko. Okej. Karta sieciowa, dobra. Do P S dwa, no okej. Okej, kolejny artefakt. O, PlayStation cztery Pro. Nie wiem, czy to się jakoś różni szczególnie od normalnego P S cztery. No ale cóż. No i co? Zostały mi trzy nagrody do odblokowania, do zebrania. Wydaje mi się, że o, już tutaj puzzle wszystkie zebrałem, więc spoko. Cały obraz nam się tutaj ułożył, tutaj i tutaj, więc fajnie. Ale mamy jeszcze coś tutaj. Właśnie tutaj teraz sobie wejdziemy. Co to jest? Powiedzcie mi. Okej, tutaj mamy coś takiego. A tu są te wszystkie artefakty do... A, o! Okej, okej. Spoko. A tutaj... A tutaj jest chyba ta gra Astrobot? Tak, dokładnie. Sala misji, o, yo. No dokładnie, tutaj można sobie kupić grę Astro Astrobota. I tutaj są te cztery właśnie bociki, które, które będziemy zbierać właśnie prawdopodobnie w siódmym odcineczku. Yy, no.
Zostały mi trzy nagrody do zdobycia. Może nawet więcej, nie wiem. Więc y, ja teraz sobie pozbieram mm, trochę, trochę monet. Pozbieram sobie może z, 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 skąd? Skąd sobie teraz pozbierać? To jest pytanie właśnie teraz. Bo nie mam pojęcia. E, Dobra, stąd sobie pozbieram. Tutaj też się dużo monet, pamiętam, zbierał. Dobra. Więc to już przejdę sobie tak. A dobra, bo to jest y, tutaj zagadka. No to, to, to sobie właśnie zrobimy w siódmym odcinku. Tak jak już mówiłem. Dobra. Dobra, tutaj mieliśmy tego crasha. Y, dobra, tu będziemy zaraz wyskakiwać oczywiście. Y, no. Ja sobie teraz to na szybkości po prostu zbieram, nie? Więc no. Y, dobra, tutaj mamy... Teraz zamiast artefaktu są po prostu monety. Y, zamiast puzli oczywiście też. Więc no, można sobie tych monet trochę więcej pozbierać. Dobra, teraz tutaj mamy trochę monet. Te monety są w ogóle rozsiane po całym tym świecie. Więc no spoko, dobra. No ja teraz spróbuję właśnie zdobyć sobie jakieś trzysta monet może. Myślałem, że mnie nie zrzuci, dobra. Cyk. Dobra. A nie, dobra, sorry, myślałem, że tutaj była ta zagadka. A jest chyba, o właśnie, tutaj jest ta zagadka. Ale ja jej jeszcze nie będę robił, bo właśnie tak jak już mówiłem wcześniej, zostawimy sobie to na siódmy odcinek, który chyba raczej nagram właśnie, no. Dobra. To jest tutaj. Tu tak, ogólnie tutaj nie było żadnego artefaktu, z tego co pamiętam.
Dobra. O tak, ja to teraz robię na szybkości, żeby was tam nie zanudzać. Bo ja wiem, wiem, że to już robiłem. No, więc, więc spoko, dobra. A szkoda trochę. Dobra, cyk. Dobra, już trudno się mówi, ja już tam tego bota drugiego nie będę, nie będę zbierał. W sensie zbijał z balona, no. Ej, uwaga, artefakt. Idziemy. Dalej. Tutaj był właśnie artefakt, ale że ja go już zdobyłem, to oczywiście są monety. Też tak jak już wcześniej wspominałem. I dobra, tutaj to chyba będzie właśnie wszystko. Tu mamy jeszcze oczywiście trochę monet. Tak, to już wszystko. Czyli zobaczmy sobie oczywiście, yy, czy nam wystarczy monet. A jeżeli nie, to a jeżeli nie, to trudno, to resztę sobie zostawię na osobny odcinek. Po prostu wydaje mi się, że tak zrobimy. I cyk. Sobie starczy. Idealnie. I super. Mamy PlayStation jeden. Mamy jakieś fiolki, nie, nie wiem, o co chodzi. Ostatni artefakt to jest coś takiego, nie mam pojęcia, co to jest. No dobra, jakiś G P S, okej. No i git. A. A. To fajnie, nie? Dobra. Y, czyli to sobie zostawimy na osobny odcinek. Oczywiście. O, gratulacje poszukiwaczu, zostałeś wybrany. <laughs> Ja sobie musiałem. Dobra, no to co? Słowem zakończenia. Dziękuję bardzo za oglądanie. Był oczywiście z wami Piotr, albo Piotrek, jak to woli. Do zobaczenia w moim ostatnim odcinku już z serii Zagrajmy w Astro's Playroom. Cześć!